Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do zdiagnozowania. To jest laptop Lenovo IdeaPad trzy piętnaście. Co mu dolega? Po podłączeniu zasilacza laptop tylko ładuje baterię, a przy próbie włączenia miga sobie diodą, o ile jest naładowane, tą diodą Power. To jest i pięć dziesiątej generacji, praktycznie tylko na Intelu. I trzeba zobaczyć, co tu się dzieje. Po podłączeniu zasilacza laptop, tak jak powiedziałem, ładuje baterię i nawet pętli nie robi. Po prostu jest stały pobór prądu i odzwierciedla to praktycznie pobór wszystkich elementów na płycie plus ładowanie baterii. I na tym się kończy. Będziemy musieli dojść do tego, co tutaj się dzieje, dzieje z tym laptopem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego są tutaj takie problemy. Zaraz go otworzę i zobaczycie, jak to wygląda w środku. I zobaczymy, może uda się pomóc. Teraz laptopa chcąc włączyć, oczywiście po podłączeniu zasilacza serwisowego rozpoczyna się proces ładowania. Włączymy sobie laptopa. jeden przecinek cztery ampera ponad pobór prądu i mamy linię stałą tutaj w tym miejscu, więc laptop się tylko ładuje. Teraz go wyłączę i na delikatnie podładowanej baterii spróbuję go włączyć. Zobaczcie, jest faktycznie jak klient opisywał. Dioda power sobie po prostu miga i brak jest zawartości na ekranie, ale miganie diody może być spowodowane brakiem systemu operacyjnego. Tak w Lenovo jest to rozwiązane. Ja go po prostu wyłączę teraz i zobaczymy, co tutaj w środku się dzieje z tym laptopem. Dolna klapa odkręcona. Tutaj mamy uszkodzone kominki i były wkręcone dwie krótsze śruby. No te obudowy są niestety takie, jakie są. To jest plastik, to się często tutaj psuje, kominki wypadają i, i potem się robią problemy z zabudowami w laptopach Lenovo. Mamy tu baterię główną podpiętą. Baterię sobie już wykręciłem. Baterię odepnę. Eee, trzeba zwrócić uwagę na to, że tutaj jest pamięć zintegrowana i jest pamięć dołożona, czyli mamy tutaj prawdopodobnie cztery giga ramu i cztery w kości dodatkowej. Często jest tak, że jest jakiś problem ze slotem bądź z zasilaniem slotu. Ja tą pamięć sobie tutaj usunąłem i zaraz spróbujemy laptopa włączyć. Zobaczymy, czy laptop nam po prostu się nie uruchomi. Zaraz go podłączę do zasilacza serwisowego jeszcze raz.
Wciskam przycisk power. Już bez baterii oczywiście. I proszę, mamy, mamy obraz. Dobrze, żeby nie było, włożymy jeszcze raz moduł RAMu. Podłączymy zasilacz serwisowy i z modułem RAMu dodatkowym cztery, cztery giga włączymy laptopa jeszcze raz. I mam stały pobór zero przecinek siedem ampera, oczywiście bez baterii, więc chyba mamy problem ze slotem albo gdzieś tutaj w okolicy slotu. Ok, odłączę zasilacz, wyciągnę RAM. Sprawdzimy, czy jest tu zasilanie samego slotu. Pole masowe. I gdzieś tutaj powinna być cewka do zasilania tych kości zintegrowanych i tej dodatkowej kości, bo prawdopodobnie to działa na tej samej linii zasilania. Mamy trzy trzy, tutaj mamy pięć woltów A L W, osiem i osiem to prawdopodobnie jest ładowanie tutaj naszej baterii. W tym momencie takie napięcie tu występuje. Proszę bardzo, mamy jeden przecinek dwa wolta ponad, tak? Czyli zasilanie slotu jest obecne. Teraz nam się komputer wyłączył i znowu się włączył, bo już jest włączony. Czyli zasilanie slotu jest. Tak wygląda slot pod, pod mikroskopem tutaj. Przynajmniej ta wewnętrzna strona, zobaczcie. Niby nie wygląda to źle. A z drugiej strony mamy taki klej, ten typowy klej Lenovo, wstrzyknięty po bokach slotu, tutaj i z drugiej strony slotu. I teraz każdy pin po pinie będziemy sobie sprawdzać, każdy pin, czy nie jest przypadkiem luźny. O, zobaczcie, co my tu mamy. Nie wiem, czy to widać. Te piny wszystkie są luźne tutaj. Nie wszystkie, ale większość. Tu po lewej stronie. Dobrze, z tej strony od środka sprawdzimy. Tu się trzymają. Czyli po lewej stronie, od wewnętrznej strony slotu mamy luźne piny. Coś mi się tu pęseta zabrudziła. Tutaj jest w porządku. Może zrobię to sondą miernika. Mam takie ostre sondy, więc będzie to prościej.
Tu wszystko jest ok. Natomiast od lewej strony, jak widzieliście, mamy jakiś problem. Może ja wyostrzę trochę obraz, bo mamy ostrość na nie ten rząd pinów. Patrzcie, jeszcze tutaj jadę, czyli cała strona wewnętrzna jednego z, z tych slotów, właściwie jedynego slotu, bo tutaj jest tylko jeden slot. Te piny są jeszcze ok, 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 ok. Zobaczcie. Tu są ok te piny. Jedziemy dalej. I tutaj coś się dzieje, zobaczcie. O, widzicie? Ten pin, ten pin. Czyli od tego rzędu tutaj, od tego mamy jakieś problemy. Zobaczcie, piny są luźne. Oj, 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 oj. Dobrze, teraz druga strona. Niestety tutaj mam zaklejone klejem te piny. Przynajmniej sprawdzimy sobie te, które nie są pokryte klejem. A w razie czego klej usunę. Popatrzcie, mamy również luźne piny. Czyli ta strona slotu jest ewidentnie problematyczna. A dalej jak to wygląda? Czy to aż tak daleko te piny są luźne? Tu już piny się trzymają. Czyli powiedzmy do tego pinu sobie zaznaczę. Mamy luźne piny. Nie wiem jak pod klejem. Od prawej strony sobie zobaczymy. Tutaj też mamy ten klej nieszczęsny. Zaraz zobaczymy, czy tutaj też nam piny latają. Nie, słuchajcie, tu piny są ok, względnie. Czyli tak jakby laptop, nie wiem, czy dostał strzała, czy, czy coś się tutaj wydarzyło. No ale jest ewidentnie coś nie tak ze slotem, jak widzicie, mechanicznie. Dobrze, pojadę tutaj te wszystkie piny, a te pod klejem to prawdopodobnie są, są ok, bo po prostu są wzmocnione tym, tym dziadostwem twardym. Chociaż to niby sprężynuje tutaj. Ok, będziemy poprawiać wszystkie piny luźne. Uwaga, teraz dam fluksa. Troszeczkę, nie za dużo. Jedna strona poleci. Grot rozgrzany na trzysta stopni. Nie jest to najcieńszy grot, jaki mam, ale chcę dać tyle spoiwa, żeby to się po prostu nam polutowało. Pin po pinie.
I słuchajcie, polutowane te piny zostały, ale byłem zmuszony jeszcze usunąć ten klej tutaj, bo pod tym klejem, które zastosowało, stosowała firma Lenovo, te piny były uszkodzone również. Z dwóch stron zastosowano taki klej, prawdopodobnie oni wiedzą, że tutaj się takie rzeczy dzieją. No niestety, yy, śmieszne jest to, że klej jest twardy i trzyma mocno, a piny pod klejem puszczają. I firma Lenovo po prostu wzmocniła rzekomo tym klejem te końcowe piny w slocie RAM. Ale dosyć gadania. Sprawdzimy, czy ten po prostu, czy ten slot po prostu działa. Ja już tu pamięć założyłem. Posłuchajcie, czas na test. Zasilacz podłączony, moduł RAMu zamontowany. Delikatnie sobie obrócę tego laptopa bez tej dolnej obudowy. No i zobaczymy, zobaczymy jaki będzie efekt. Przy, przyciskam przycisk power. I co my tu mamy? Proszę bardzo, włącza się z dodatkowym modułem RAMu. Zaraz wejdziemy do BIOSa. osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa jest widoczne. Także super. Zaraz sobie zrobię testy, mem testy i tak dalej. I uruchomimy system operacyjny, a potem zrobimy podsumowanie. Lenovo działa. Od jakiegoś czasu już nie pali zbyt wiele tutaj klatek. Przy Full H D mamy dziesięć F P S-ów. To jest Intel H D. Jakaś sześćset trzydzieści zdaje się. Nie jest to jakiś demon prędkości. Tutaj nie ma po prostu grafiki dedykowanej. Cóż, laptop uratowany. Uszkodzony był slot fizycznie. Piny były po prostu luźne na slocie. Powalczyłem trochę z tym klejem, który był tam w jednym miejscu. Tego wam nie pokazywałem, ale to był moment. Trzeba było go po prostu wypalić lutownicą. No i się udało. Także laptop zaraz będzie skręcony i będzie wracał do właściciela. Tutaj mamy test na moim systemie operacyjnym.
Yy, Klient ma swój, swoje, swój system operacyjny na dysku, jest zahasłowany ten dysk, więc też nie chciałbym Wam pokazywać, co tam jest na tym, na tym pulpicie klienta. To tyle ode mnie. Cześć, do następnej naprawy. Subujcie, komentujcie. Hej!